2 lipca 1940 roku.
Rano mycie i golenie, czyszczenie ubrań. O 9 rano upał był już piekielny. Po 10 pojechaliśmy dalej. Od 3 dni spotykamy ludzi wracających na północ. Jadąc z powrotem, kiwają do nas rękami i dają do zrozumienia, że jedziemy w złym kierunku. Koło 12 wjeżdżamy na przedmieścia Tuluzy. Jedziemy wśród niekończącego się sznura paryskich autobusów. Wewnątrz mieszkają teraz uciekinierzy. Suszą bieliznę na poręczach, siedzą obok w trawie, palą ogień, gotują i piją. Wjeżdżamy do miasta. W Tuluzie jest jeszcze polski konsulat, jak nas zapewniano po drodze. Zajeżdżamy przed budynek. W bramie i na podwórzu pełno rodactwa. Robotnicy, żony oficerów, polscy żołnierze. Konsulat płaci podobno jakieś zapomogi. I ludzie czekają. Nastrój jest potworny. Wszyscy są wystraszeni. Opowiadają niestworzone rzeczy. Marzą o otrzymaniu wiz hiszpańskich lub portugalskich, byle jechać dalej. Inni już wracają do Polski. Natychmiast, w tej chwili. Niemcy mają już podobno specjalną placówkę w Lyonie, która namawia i werbuje Polaków do powrotu. Ten już wyjechał prosto do Warszawy, tamten wyjeżdża dzisiaj. Jakiś jegomość biega i zaklina się na wszystkich świętych, że można otrzymać wizę chińską. Ach, mam słabość do takich okazów i zaczepiam go. Można chińską? Panie, gdzie? To nie takie proste. I uśmiecha się tajemniczo. Mówię szeptem. A ja chcę do Andorry. Zakochałem się w tej spikerce z Radio Andorra. Słyszał ją pan? Trzepie oczami. <laughs> Śmieję się. Postanawiam dowiedzieć się przede wszystkim, czy w Carcassonne jest nasza fabryka. Idę do prefektury i do Wydziału Ministerstwa Uzbrojenia, ale tam jest już pożegnanie z bronią i nikt nic nie wie. Wobec tego idziemy do Domu Polskiego. Ludzie nocują tu w ogródku, dyskutują. Poza tym wydają tanie obiady. Zupełnie przypadkiem dowiedziałem się od jakiegoś Francuza, że w Carcassonne jest część naszej fabryki. Wobec tego ani chwili dłużej nie mam zamiaru tu siedzieć. Atmosfera jest zadżumiona. Tadzio bał się, że go chcemy tu zostawić. Jakbyś pan mnie nie wziął dalej ze sobą, to ja i tak za Boga nie zostałbym z tymi baranami. Panie, tu co kto powie, to zawsze słyszał to od głupszego od siebie i powtarza jeszcze głupszemu. Ściskam go i zapewniam, że ani przez chwilę nie myślałem o pozbyciu się takiego skarbu. Jest zachwycony.
Kupujemy trochę jedzenia na drogę i wyjeżdżamy. Podobno nie wypuszczają z Tuluzy i na drodze są patrole żandarmerii. Jadę pierwszy. Ostrożnie. Po chwili są. Zapora w poprzek drogi i czarne mundury. Zjeżdżam w bok, kręcimy się po bocznych uliczkach, potem o kilometr dalej z powrotem na drogę. Nikogo nie było. <laughs> Gdzieżby im się chciało pilnować wszystkich wyjazdów z miasta? Jest 6:00 i do Carcassonne mamy jeszcze 92 kilometry. Biorę tempo wyścigowe. W pierwszej godzinie robimy 23 kilometry, w drugiej 22. Jest 8:00. Zaczynamy szukać noclegu. Droga prześliczna. Po bokach łagodne wzgórza, łąki. Czasem bieli się cmentarz obstawiony kolumnami ciemnych cyprysów. Spokój, cisza i harmonia. Zupełnie odruchowo zaczynam myśleć o Grecji. Gdzieś z daleka zegar wieżowy wydzwania całą melodię. Potem Tadzio gwizda coś z cicha. Milknie. Podjeżdża i mówi półgłosem. Panie, jakie to cudne. Zapada noc. Blado niebieskie niebo szarzeje i cyprysy na cmentarzach stają się jeszcze czarniejsze. Znajdujemy fermę, a przy niej stertę koniczyny pod dachem. Noc jest gorąca. Leżę na koniczynie i mam przed oczami wzgórze, a na nim, na tle ciemnego nieba, rysuje się ostro dach małego kościoła. Dzwonią dzwony, jeden większy i stado mniejszych. Dzwonią, a czarne cyprysy, łąki, pola i winnice niosą ich dźwięk. Podają sobie coraz dalej, coraz słabiej. Słucham i patrzę. Piękno może być tak samo trudne do zniesienia jak ból. Można je znosić tylko do pewnej granicy, przeżywać do pewnej głębokości i potem mdleje się wewnętrznie. Niebo jeszcze bardziej pociemniało i stało się fiołkowe. Błysnęły gwiazdy. Poszliśmy się myć do małego basenu koło źródła. Rozebraliśmy się do naga, czerpali wodę menażką i wolno polewali.
Czy Francja jest Grecją z tego okresu, w którym zaczęto nazywać ją Achają? Wkoło terczały świerszcze, ślizgały się nietoperze. Wielki spokój. Długo nie mogłem usnąć. Wszystko, co było, przestało istnieć. Nie było mi niczego żal. Wydawało mi się, jakbym w tej nocy tu, na południu, po raz pierwszy stąpał po ziemi.